Jeden dzień z życia mechanika i jego żony. Alan mechanik siedzi na środku i je kanapkę. W tle godzina 8.
To największy z lokalnych kusicieli. Spodnie na szelkach, dziewczyny się garną, lecz on jest wybredny, nie zajmuje się blacharką. Pan mechanik po melanżach, je, je, je.
Dzień dobry, czy dodzwoniłam się do pana Alana?
Tak, słucham.
Chciałam umówić przegląd samochodu.
Imię?
Natalia.
Nazwisko?
Połtowicz.
A adresik?
A, adresik! To oryginalny z Adidasa.
Dzień dobry, słucham.
Halo, Alan, słuchaj, co mi się przydarzyło. Jadę w zeszłym tygodniu do Zwolenia 50 km na godzinę. Radar robi mi zdjęcie. Zawróciłam, żeby go sprawdzić. Teraz jadę 45 km na godzinę i patrz, znowu zdjęcie. Wkurzyłam się. Jadę 30 km na godzinę i cyk, znowu zdjęcie.
Pewnie radar uszkodzony.
Tak, po kilku dniach przychodzą mi trzy mandaty za brak pasów.
Halo?
Słucham.
Alanku, kupiłem auto, ale coś z nim nie tak.
A co się dzieje?
Coś dziwnego się dzieje z silnikiem.
A co słychać?
A, dziękuję, miło, że pytasz. Wszystko dobrze.
Coś jeszcze z autem?
Coś z lusterkami, chyba źle ustawione. Nie widzę siebie, tylko jakieś samochody.
Czy to już wszystko?
Nie, masakra. On ma trzy pedały, ja tylko dwie nogi. Za to jakie zgrabne.
Halo, czy można z panem Alanem?
Tak, z tej strony mechanik Alan.
Mam pytanie, panie Alanie. Od czego zacząć mycie auta?
Od tablicy rejestracyjnej.
A dlaczego?
Żeby przypadkiem nie umyć cudzego.
Halo?
Tak?
Panie Łuczyński, jest sprawa. Leci mi coś pod samochodem, gęste, żółte, jakaś plama na kostce.
A, to olej.
No to okej, to olejem.
Halo, halo, czy dodzwoniłem się do pana Alana?
Tak, słucham.
Alan, nie uwierzysz, co się stało. Alicja miała wypadek. Volvo rozbite w nic.
A jej się nic nie stało?
Jeszcze nie, bo schowała się przede mną w łazience.
Halo, słucham.
Alan, masz chwilę? Słuchaj, obudziłam się w nocy, wył alarm w samochodzie. Wybiegłam na zewnątrz, okazało się, że jakiś typ uderzył w moje auto. Bez słowa wyjaśnienia dał mi 500 złotych. Zapytałam go, czy jest pijany. Dał mi jeszcze 500.
I co, starczyło na naprawę?
Cholera wie, to nie moje auto.
Halo, słucham.
Alan, przyjdź proszę do domu, obiad na stole.
Tak, tak, za 5 minut.
Alan, gdzie ty jesteś?
Do domu! A to już minęło 5 minut.
Zbiera stołek, termos, a przynosi leżak. Wchodzi Alan w krótkich spodenkach, naszyjniku, koszulce wakacyjnej, kapeluszu, okularach i siada na leżaku. Wchodzi Oliwia i podaje drinka Alanowi. Wachluje wachlarzem, muzyka z radia Bailando.
Panie Alanie, fali się i pali. Muszę koniecznie pilnie umówić się na przegląd auta.
Kochana, ja już się tym nie zajmuję. Mieszkam teraz na Majorce. Proszę dzwonić do moich asystentów.
Najlepszego wszystkim paniom, które są tutaj na sali gimnastycznej, wszystkim kobietom. Bardzo, bardzo dziękuję. Pragnę również w imieniu te życzenia oczywiście składam w imieniu kolegi Łukasza, pana Michała, pana Daniela i własnym. Wszystkiego najlepszego życzę jeszcze raz wszystkim serdecznie.